Ile dzieci z in vitro żyje na świecie? Według pierwszych tego typu szacunków, które zrobiono niedawno, około trzynaście milionów. Obecnie co trzydzieści pięć sekund rodzi się dziecko dzięki różnym rodzajom sztucznego zapłodnienia. Ta technologia przeszła naprawdę długą drogę naukową. Pierwszą osobą, która została urodzona za pomocą tej metody, była Louise Joy Brown, która urodziła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. Przez wiele lat była nazywana pierwszym dzieckiem z probówki, co nie dość, że jest krzywdzące, to jeszcze nawet nie jest prawdziwe, bo do zapłodnienia doszło na szalce Petriego, a nie w probówce. Dzisiaj szanse na powodzenie zapłodnienia in vitro nie są gwarantowane, ale dane medyczne z Wielkiej Brytanii pokazują, że średni wskaźnik ciąż z I V F przy użyciu zamrożonych zarodków wzrósł z siedmiu procent w latach dziewięćdziesiątych do trzydziestu sześciu procent w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, więc nie jest już konieczne transferowanie kilku zapłodnionych komórek jajowych w celu zwiększenia szans na ciążę i w związku z tym na przykład liczba urodzeń bliźniąt czy trojaczków z takiego zapłodnienia wykazuje gwałtowny trend spadkowy, bo kiedyś to było dużo częstsze. Dzisiaj ponad dziewięćdziesiąt trzy procent cykli zapłodnienia in vitro obejmuje transfer pojedynczego zarodka, co skutkuje wskaźnikiem urodzeń bliźniąt poniżej trzech procent. Więc dzięki nauce udało nam się powołać do życia już ponad trzynaście milionów ludzi. Niesamowite.